Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Alternatywa dla Niemiec została uznana przez niemieckie służby za organizację ekstremistyczną. Jak podaje Der Spiegel, po wielu miesiącach analiz Federalny Urząd Ochrony Konstytucji zdecydował, że całą partię, dla, całą partię należy uznać za organi- organizację właśnie ekstremistyczną. Co to oznacza w praktyce? O tym porozmawiam z moim Państwa gościem, Antoni Opaliński, kanał Otwarta Konserwa. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i właśnie, co to tak naprawdę oznacza dla samej partii?
Co to oznacza? Od razu może powiedzmy tak, to są pewne specyficzne cechy niemieckiego ustroju, też niemieckiej szeroko pojętej takiej państwowej kultury politycznej. Jest to zakorzenione jakoś tam też w takim kształcie, w jaki budowano najpierw Republikę Federalną Niemiec, a potem Zjednoczone Niemcy. Niemiecki kontrwywiad zakwalifikował, znaczy Urząd do Spraw Ochrony Konstytucji, to się dokładnie tak nazywa, no to jest niemiecki kontrwywiad, zakwalifikował Alternatywę dla Niemiec jako organizację ekstremistyczną, niebezpieczną dla niemieckiego porządku konstytucyjnego. To jest pewne rozwinięcie tego, co już było przedtem, dlatego że dotychczas było tak, że trzy regionalne organizacje alternatywy były w ten sposób określane przez niemieckie służby na wschodzie Niemiec, w Saksonii, Saksonii-Anhalt i Turyngii, a teraz taka kwalifikacja obejmuje całe państwo. W praktyce to oznacza, że niemieckie służby mogą traktować całą tę partię jako zagrożenie dla porządku konstytucyjnego i na przykład stosować wobec niej metody inwigilacyjnej, no i w ogóle wszelkie dostępne prawnie służbom mechanizmy, w jaki sposób należy obserwować organizacje czy jednostki niebezpieczne dla niemieckiej konstytucji. Więc teoretycznie w praktyce oznacza to dokładnie to, natomiast no, wielu obserwatorów twierdzi, właśnie opierając się na znajomości niemieckiego ustroju, że może to być wstęp, ten raport i teraz ta kwalifikacja do um, ponownego powrotu do sprawy, która istnieje w niemieckiej sferze publicznej, czyli do um, procedury na rzecz rozwiązania partii politycznej. W niemieckiej konstytucji jeszcze od czasów Republiki Federalnej Niemiec istnieje taki mechanizm, że niemiecki Trybunał Konstytucyjny może zakazać działalności jakiejś partii. To w czasach Starej Republiki Federalnej było zabezpieczenie przeciwko komunistom. Kiedyś w ten sposób rozwiązano w latach pięćdziesiątych za czasów Adenauera komunistyczną partię Niemiec. Nie jest to procedura łatwa, bo na przykład jak próbowano rozwiązać jedną z takich skrajnie prawicowych niemieckich partii politycznych, to owszem, pozbawiono ją finansowania, bo to Trybunał też może zrobić, natomiast się okazało, że rozwiązać nie można, bo mówiąc w skrócie i nieco upraszczając, okazało się, że zbyt dużo jest tam właśnie w środku agentury niemieckich służb i, i w związku z tym nie tak prosto to zrobić. Więc są tacy, którzy twierdzą, że to może mieć takie konsekwencje. Bezpośrednie konsekwencje oczywiście są takie, że no jeżeli partia jest postrzegana jako ekstremistyczna i zagrożenie dla niemieckiego porządku konstytucyjnego, to na przykład powstaje pytanie, co z urzędnikami państwowymi albo w ogóle ludźmi zatrudnionymi w sferze publicznej, którzy są członkami tej partii albo którym wykaże się, że są jej czynnymi sympatykami. To nie oznacza oczywiście zakazu działalności w takiej partii, bo ona nie jest zakazana, no ale przy przyjęciach do pracy oczywiście może mieć jakieś znaczenie. Ma to też znaczenie polityczne, nie wynikające bezpośrednio z tych procedur prawnych, to znaczy no za chwilę startuje kadencja nowego rządu, jutro on powinien zostać teoretycznie zaprzysiężony, nowe rozdanie w nowym Bundestagu i pojawiały się takie głosy, że wobec tego, że Alternatywa dla Niemiec to jest w tej chwili jedna piąta niemieckich wyborców, to jest partia dominująca we wschodnich landach, to być może ten Brandmauer, ta zapora ogniowa powodująca, że nie dopuszcza się na przykład polityków alternatywy do funkcji parlamentarnych, powinna zostać jakoś inaczej potraktowana. Takie głosy nawet pojawiały się wewnątrz na przykład współrządzącej za chwilę już partii C D U. No w momencie, kiedy niemieckie służby określają partię za ekstremistyczną i stanowiącą zagrożenie dla konstytucji, to oczywiście nie ma o tym mowy, więc no, to będzie mieć poważne konsekwencje dla niemieckiej polityki. No, także w związku z tym, że Alternatywa dla Niemiec to nie jest dzisiaj jakaś grupka marginalna, to tak jak powiedziałem, to jest partia, która osiągnęła w wyborach dwadzieścia procent, w tej chwili zdaje się jest najpopularniejszą, jeśli chodzi o sondaże, partią w Niemczech, no i przede wszystkim jest już partią mocno okrzepłą, tak? Jest partią, która ma swoich zwolenników również wśród bogatszej części społeczeństwa niemieckiego, ma swoich sponsorów, no i ten nurt tak łatwo nie zniknie, nie da się go oczywiście zlikwidować metodami e, prawnymi, więc no, można powiedzieć, że to otwiera duży problem.
No właśnie, ale to z jednej strony nie zni- to z jednej strony nie zniknie, ale z drugiej strony pytanie, czy to też nie da po prostu gigantycznej, jakby ta reakcja nie, nie spowoduje mm, tego, że tak naprawdę A F D zacznie jeszcze bardziej rosnąć.
Można powiedzieć, że to, co się w tej chwili wydarzyło, zwróćmy uwagę, że ta decyzja, oczywiście podkreśla się, że Urząd Ochrony Konstytucji jest absolutnie niezależny, że to się opiera na niezależnym raporcie, którego treść zresztą jest póki co nieznana. No natomiast no, zostało to jednak ogłoszone przez panią minister spraw wewnętrznych Nancy Faeser, odchodzącą z S P D, która zresztą znana była z takich bardzo mocno, mocnych działań przeciwko mm, różnym nurtom w Niemczech określanych, jak, określanym jako e, ekstremistyczne. I no, została ogłoszona w momencie, kiedy ten rząd odchodzi. Można powiedzieć, że to zostało jakby załatwione w tym momencie, żeby nie musiał tego ogłaszać następny rząd, gdzie minister spraw wewnętrznych będzie zresztą z bawarskiej C S U, a nie z S P D, i trochę otworzyła jakby pewne dalsze pole gry. Czy to zwiększy popularność A F D? Tego oczywiście nie wiemy, no bo ta partia ma tyluż zwolenników, co i przeciwników. Według podobno sondaży prawie połowa Niemców jest zwolennikami delegalizacji. Nie sądzę, żeby to w jakikolwiek sposób zmniejszyło poparcie dla A F D. Tak? Niemc-, niemiecki establishment właściwie już nie ma się dokąd cofnąć, tak? Bo, bo po tej dużej koalicji kilku partii, która rządziła dotąd, teraz powrót jest do ulubionego pomysłu niemieckiej polityki w czasach kryzysowych, czyli tak zwanej wielkiej koalicji dwóch dużych partii, właściwie trzech, no bo C D U, C S U, tak, ale chadecji i socjaldemokracji. I właściwie jeżeli ten rząd obecny teraz nie poradzi sobie z różnymi zjawiskami kryzysowymi, to alternatywa dla Niemiec jest właściwie w tym momencie no, jedyną, no, w pewnym, obok tych partii skrajnie lewicowych, tak, jedyną właściwie dużą siłą opozycyjną i już jakby takim, no, znaczy następnym punktem, do którego Niemcy mogą się odwołać. Więc wydaje się, że być może to, co się w tej chwili dzieje, jest trochę takim zabezpieczeniem się niemieckiego establishmentu przed sytuacją, kiedy się okaże, że A F D naprawdę już będzie jeszcze silniejsza i będzie mogła upominać się o władzę. Oczywiście na razie nie ma o tym mowy, no to jest jedna piąta wyborców, to jest dużo jak na Niemcy, ale to nie jest coś, co może zmienić niemiecką politykę. Także ten nurt polityki na pewno nie zniknie z powodu tej decyzji, a raczej można przypuszczać, że wśród zwolenników alternatywy dla Niemiec raczej tych zwolenników może przybyć. No, zwłaszcza, że no, ta decyzja nie likwiduje problemów, które powodują poparcie dla A F D, a wbrew pozorom to nie jest tak, że jak można by właśnie wywnioskować, słuchając na przykład tych głosów z niemieckich służb i czytając poprzednie raporty na temat alternatywy, które się ukazywały, to można by uznać, że większość Niemców to są prawicowi ekstremiści, tak? No, ci, którzy głosują na alternatywy dla Niemiec, to są ludzie, którzy mają dość problemów z migracją, kryzysu gospodarczego, podobieństwa do siebie programowego kolejnych partii od czasu Angeli Merkel. Właściwie bardzo często można uznać, że między teoretycznie prawicą a teoretycznie lewicą różnice są coraz mniejsze. Oczywiście krytyka polityki klimatycznej, tak? Także no, jakby Niemcy, którzy popierają A F D, w większości popierają nie dlatego, że są jakąś straszliwą, skrajną prawicą, która chce, nie wiem, tutaj zmienić e, i podbić Europę, tylko dlatego, że mają dość wewnętrznych problemów w swoim kraju. Od razu podkreślę, to nie oznacza, że A F D jest jakąś dla nas szczególnie partią sympatyczną, bo tam oczywiście są niebezpieczne nurty i też należy o tym wiedzieć, ale jakby nie na tym polega dzisiejszy problem Niemiec.
A no właśnie. No i to jeszcze chciałem zapytać, jak reagują na to inne państwa, bo wiem, że była także reakcja Marco Rubio.
No, amerykańska administracja Donalda Trumpa, która wyraźnie chce od Niemiec poważnych ustępstw, nie opuszcza żadnej okazji, żeby niemieckich elit nie krytykować, więc Marco Rubio, nie wchodząc w szczegóły, od razu skrytykował tę decyzję. Zresztą pojawiły się też inne głosy. Tutaj była też ostra odpowiedź ze strony niemieckiego M S Z-u, przypomnijmy, do niedawna jeszcze dotąd właściwie krytyk- kierowanego przez panią polityk z Partii Zielonych. Za chwilę będzie nowy minister spraw zagranicznych, pan Johann Wadephul, polityk chadecki, zresztą ciekawy polityk, taki znany dosyć z wypowiedzi i proatlantyckich, i antyrosyjskich, taki raczej z tego takiego, no właśnie jak ktoś mówi, atlantyckiego skrzydła e, C D U, więc no wyraźnie wystawiony trochę też po to, żeby tutaj próbować się z Amerykanami dogadać, no ale zanim będą próbowali się dogadać, to rzeczywiście kontrowersje będą, no bo tu rzeczywiście ta wypowiedź Marco Rubio została przez Niemców bardzo odebrana, tak jak, no mniej więcej w taki sam sposób jak poprzednio to niezwykle ostre wystąpienie wiceprezydenta Vance'a, no jako w istocie taką w ogóle krytykę całej pewnej ideologicznej podstawy Republiki Federalnej Niemiec. Przypomnijmy zresztą, że no, sam Musk też bardzo mocno wszedł w niemieckie wybory, popierając A F D i jej liderkę Alice Weidel.
Bardzo... No tak. Rzeczywiście pojawiało się mnóstwo wpisów A F D, A F D.
Więc Amerykanie na pewno będą to obserwować i na pewno, na pewno będą to wykorzystywać.
Antoni Opaliński, Otwarta Konserwa, bardzo dziękuję za ten komentarz polityczny.
Dziękuję bardzo.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.